Okazujesz mi złość za to wszystko. Dałem ci suknię, dałem ci złoto. Ty wszystko wyrzuciłaś w błoto. Gdy przed twym kruchym, delikatnym
W ramach cyklu imprez artystycznych Potęga Słowa członkowie Towarzystwa Miłośników Ziemi Kłodzkiej w kawiarni Kłodzkiego Ośrodka Kultury przygotowali program poetycki nawiązujący do kłodzkich wiosen poetyckich.
Nasi członkowie amatorzy przy pomocy artystów zawodowców starają się stworzyć pewne wydarzenie poetyckie, a dzisiaj mm, mówimy wiersze opiewające urodę ziemi kłodzkiej Anny Zelenaj, Jana Kulki, Bogusława Michnika. A więc to są ci ludzie, którzy tworzyli w sześćdziesiątym pierwszym roku wiosny poetyckie, na które przyjeżdżał cały świat poetycki naszego kraju.
Jestem Adaś Łącki, zaproszeniem mam od niego i byłem na jego imprezy przedtem. Jest fantastycznie, że widać, że taki człowiek coś robi dla społeczeństwa i dla ziemi kłodzkiej i dla miasta. I, i trzeba takich ludzi e, e, popierać.
To były bardzo piękne czasy, zarówno mimo że na zewnątrz, czyli to, co się działo w Polsce, głęboki P R L, stabilizacja tak zwana mała, Gomułka, ale w kulturze i w relacjach między ludźmi było znacznie lepiej niż jest dzisiaj. Mało takich zdarzeń, które łączyłyby ludzi. To dzisiejsze spotkanie jest właśnie takim i stąd pan się, pan się mnie pytał, czy popieram, to bardzo popieram, bo każde, każda możliwość rozmawiania nie przez telefon, nie przez smartfona, nie przez komórkę jest ważna, bo wtedy, wtedy możemy patrzeć sobie w oczy i mniej kłamiemy.
W pewien sposób jest to spektakl. Wszystko ze sobą jest ściśle połączone, wątki łączą się ze sobą. Będzie dużo o miłości, ale nie tylko tej klasycznej, która mówimy o miłości mężczyzny do kobiety, ale przede wszystkim o miłości do miejsca, w którym mieszkamy, czyli do ziemi kłodzkiej. Jeden wątek z drugim będzie się przeplatał i łączył. Mam nadzieję, że będzie to ciekawe połączenie dla wszystkich, którzy tutaj dziś przyjdą.
Występuję dzisiaj w roli poety. Moim utworem, który będzie na, reprezentowany na tym spotkaniu, będzie Droga. To jest taki wiersz, który mówi o egzystencjalnej roli każdego z nas. Będąc człowiekiem, trzeba być tym, który podlega tym wszystkim rzeczom, które się ludziom należą albo przypadkowo się zdarzają. Droga wije się latami przez kręte zbocza, Prowadzi w górę i w dół, wspina się na ostry szczyt.
Piosenka, którą zaprezentuję, może nie tak dosłownie odnosi się do tematu dzisiejszego spotkania, jednak niewątpliwie takim głównym motywem przewodnim jest tutaj miłość do ziemi kłodzkiej. Dzisiaj zaprezentuję utwór Eda Sheerana pod tytułem Perfect.
Zaczęliśmy trzy lata temu i to jest kolejne wydarzenie, czyli jest to nasze założenie, że będziemy stale, cyklicznie co roku w listopadzie organizować Potęgę Słowa. Dzisiaj jest konwencja wierszy opiewających miłość do ziemi kłodzkiej. Mottem jest powiedzenie, są słowa piosenki Bajora, ziemia kłodzka, moja miłość jedyna, moja miłość największa. To znaczy w piosence Bajora nie ma o ziemi kłodzkiej, ale my sobie dopisujemy, że jest to nasza miłość jedyna, nasza miłość największa.
W białych zim, białych wierszach, w złotych sierpnia pokojach, moja miłość największa nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak wino, wyobraźnia upiększa moją miłość jedyną, moją miłość największą.